Kiedy Natasza wyszła za mąż, tak jak każda kobieta, marzyła o szczęśliwym małżeństwie na całe życie. Wierzyła Diemie w jego szczerość, niezawodność i uczciwość. W jej oczach był niemal ideałem, bez żadnej skazy. Przystojny, pewny siebie, miał dobrą pracę, spokojnych rodziców, którzy pozytywnie odniesieli się do wyboru syna. Młodzi ludzie, pełni nadziei i marzeń, planowali kupić mieszkanie, mieć dzieci i żyć długo i szczęśliwie. To był standardowy scenariusz dla wielu. Jednak rzeczywistość okazała się inna. Córka się im rzeczywiście urodziła i udało im się kupić mieszkanie. Ale trudno było nazwać ich małżeństwo szczęśliwym. Na pierwszy rzut oka życie toczyło się swoim rytmem. Jednak pod powierzchnią kryły się głębokie pęknięcia. Pierwsze ostrzeżenie zabrzmiało już na weselu, kiedy wydawało się, że wszystko powinno być idealne. W ten ważny dzień, po niewielkiej ilości wypitego alkoholu, pan młody zaczął zachowywać się niestosownie. Swobodnie tańczył z innymi dziewczynami, demonstrując to jako przejaw szlachetności. Nie zatańczyć z panem młodym, to nie szanować siebie, upierał się, przekonany o swojej racji. Czasami znikał, pozostawiając pannę młodą samą, tłumacząc to koniecznością zaczerpnięcia świeżego powietrza. Natasza, obserwując to wszystko, nie odważyła się na konflikt. Nie chciała psuć święta. Ale w głębi duszy czuła, że to zachowanie to tylko zapowiedź przyszłych problemów. Okazało się, że zainteresowanie męża płcią piękną było stałą cechą. Widocznie zachowywał się przyzwoicie tylko do momentu ślubu, żeby założyć rodzinę. W końcu miał już trzydzieści pięć lat. Czas się ożenić. Ale wkrótce żona musiała jednak urządzić mu awanturę, po czym obiecał, że będzie wierny i troszczyć się o rodzinę. I przez jakiś czas tak właśnie było. Szczególnie spokojnie żyli, gdy urodziła się córka. Świeżo upieczony tatuś nie zatrzymywał się w pracy, ale biegł do domu, żeby pomóc przy dziecku. Bycie tatą na początku mu się podobało. Ale szybko znudziła mu się ta rola. Potem mąż zaczął wracać z pracy późno, mówiąc, że ma dużo spraw i zaległości w projektach. Natasza wierzyła mu i starała się go wspierać. Chociaż sama była zmęczona. Przecież na niej spoczywało całe gospodarstwo domowe, a do tego jeszcze dziecko. Ale te zaległości nie ustawały. I z każdym razem wymówki męża stawały się coraz bardziej absurdalne. To miał jakieś późne spotkanie z klientem, to zebranie, które przeciągało się do późnego wieczora. Potem żona zaczęła zauważać, że w telefonie męża pojawiły się nowe kontakty. Fryzjerzy, warsztaty samochodowe i ludzie z niezrozumiałymi imionami. Ciągle dzwonili do niego mechanicy, kurierzy.
Ktoś jeszcze. Pewnego razu, gdy Dima zapomniał telefonu w domu, żona nie wytrzymała i sprawdziła jego wiadomości. I okazało się, że jest gorzej, niż myślała. Wśród zwykłych rozmów z kolegami i przyjaciółmi było mnóstwo wiadomości od kobiet. Natasza zobaczyła, że mąż spotykał się z różnymi paniami. Umawiali się w kawiarniach, kinach, a nawet hotelach. Żona była zdruzgotana, ale nie odważyła się porozmawiać o tym z mężem, w końcu mają córkę i muszą myśleć o niej. Nie chciała pozbawić jej ojca. Żona długo wahała się, czy podjąć rozmowę. Czy kolejny raz wybaczyć mężowi, czy wręcz przeciwnie, go zostawić. W głębi duszy miała nadzieję, że Dima się zmieni, że marzenie o szczęśliwej rodzinie wciąż można uratować. Ale ku jej zaskoczeniu po kilku miesiącach mąż, wydaje się, zaczął się zmieniać. Rzadziej znikał wieczorami, a z jego telefonu zniknęły niezrozumiałe kontakty. Żona pomyślała, że się opamiętał. Nawet uznała, że to ona jest w czymś winna. Być może mężowi nie podobało się, że nie pracuje. On zarabia pieniądze, wraca do domu zmęczony i widzi niezadbana, wyczerpaną domowymi obowiązkami kobietę. A teraz wyszła z urlopu macierzyńskiego, zaczęła o siebie dbać i w nim znów obudził się do niej zainteresowanie. Małżonkowie nawet trochę się do siebie zbliżyli. Ale to był cisza przed burzą. Dima po prostu założył stały romans na boku. To jego wybranki sama się o tym ogłosiła. Kiedyś Natasza wróciła z pracy i szykowała się do przygotowania kolacji. Ale wtedy ktoś zadzwonił do drzwi. Na progu stała młoda kobieta, która przedstawiła się jako Aliona i bez zbędnych słów powiedziała, że jest w ciąży z jej męża. Nataszę jakby nożem pchnięto w serce. Stała ogłuszona, próbując zrozumieć, jak powinna zareagować. Wszystkie jej nadzieje na lepsze runęły w jednej chwili. Jednak młoda kobieta szybko opanowała się i smutno się uśmiechnęła. Prawdopodobnie to zmieszanie trwało tylko sekundę, bo gościni się zdekoncentrowała. Czy ona o nas wiedziała? Zapytała. W jej oczach nie było złośliwości, raczej współczucie. Najwyraźniej nie spodziewała się takiej reakcji. Prawdopodobnie przygotowywała się do obrony. Dla niej ta wizyta też nie była łatwa i długo się na nią decydowała. A Natasza nie wiedziała, co odpowiedzieć. Oczywiście nie znała szczegółów tego związku, ale teraz zachowanie męża stało się jasne. I ku swojemu zaskoczeniu przyjęła tę wiadomość zaskakująco spokojnie. Czyli tak musiało być. Pora już na coś się zdecydować. Chociaż może to było dla niej tak ciężkim ciosem, że po prostu nie mogła okazać emocji. Długo znosiła zdrady Dimy, licząc na jego poprawę.
Ale zamiast tego otrzymała zdradę. Tak, wiedziałam, w końcu wydusiła z siebie Natasza. Zabieraj go, on jest twój. Elaine nic nie powiedziała, nawet nie podziękowała, tylko nerwowo się uśmiechnęła i pożegnała. Ten wieczór dla Natalii minął w jakiejś mgle. Mąż wrócił do domu, zebrał swoje rzeczy i wyszedł bez większych wyjaśnień. Małżonkowie nie urządzali awantur, nie kłócili się. Wszystko było jakoś zbyt cicho i zwyczajnie. Żona była emocjonalnie wyczerpana i nie miała siły nawet na wyjaśnienie sytuacji. Poza tym nie chciała robić scen przy córce. W nocy przyszło już uświadomienie sobie wszystkiego, a mózg zaczął pracować. Natasza zrozumiała, że czeka ją rozwód i podział majątku. Mieszkanie, w którym mieszkali, było wspólne, kupione w trakcie małżeństwa, a hipoteka już spłacona. Czyli trzeba będzie je sprzedać. I w żonie obudził się drapieżca, postanowiła działać, a zemsta oszukanej kobiety będzie bezwzględna. Sześć lat kłamstwa na to zasługiwało. Następnego dnia poszła do banków i wzięła kilka dużych kredytów. Kto mógłby pomyśleć, że to takie proste? Żaden strach przed takimi ogromnymi sumami. Nie martwiła się, jak je spłaci. Na to jest mąż, musi z niego być jakiś pożytek. Oczywiście Dima nie wiedział o tym, co dzieje się za jego plecami i już budował nowe rodzinne gniazdko. Tylko zapytał żonę, kto z nich złoży pozew o rozwód. Pójdę w następny poniedziałek, nie martw się, spokojnie odpowiedziała Natasza. Oprócz rozwodu miała jeszcze inne sprawy. Już znalazła sobie dom i zamierzała go kupić. Co wkrótce zrobiła, ale zapisała go na swoją matkę, aby przy rozwodzie ta nieruchomość nie podlegała podziałowi. I oto, gdy wszystko było już załatwione, Natasza spokojnie złożyła pozew o rozwód i podział majątku. Oczywiście trzeba było dzielić nie tylko mieszkanie, ale i długi. Dla męża to było zupełnym zaskoczeniem. Był zły i próbował odwołać decyzję sądu, składając apelację w wyższej instancji. Ale niczego nie osiągnął. Mieszkanie sprzedano, a wszystkie pieniądze poszły na spłatę kredytów, z którymi on nie miał nic wspólnego. I ostatecznie były mąż nie został z niczym. Musiał jeszcze płacić alimenty. A Natasza z dobrym domem, do którego przeprowadziła się wraz z sześcioletnią córką. Młoda kobieta czuła, że Dima ją nienawidzi i przeklinał ją na czym świat stoi, ale to już jej nie obchodziło. Musiała się teraz zatroszczyć o córkę. A Dima uznał, że to wystarczy. Kategorycznie odmówił kontaktów z córką, nie robiąc tego na złość byłej żonie. Ostatnia rozmowa telefoniczna przebiegała w podniesionych tonach i on rzucił słuchawkę. Bardzo się obraził.
Natasza wyobraziła sobie jego twarz. Szok, złość i oczywiście upokorzenie. Wyobraziła sobie, jak w nim wszystko wre, jak zaciska zęby i pięści. I to tylko ją uspokoiło. Ile ona wytrzymała? Ile razy przymykała oczy, udając, że nic się nie dzieje. Próbowała utrzymać ich rodzinne ognisko. W końcu przez wszystkie te lata była dla niego po prostu wygodnym rozwiązaniem. Domem, do którego można było wrócić po kolejnej miłostce. Tak, Natasza słyszała plotki, że życie byłego męża nie jest różowe. Ma dwoje dzieci i brakuje mu pieniędzy. Ale czy to jej problem? Sam się w to wpakował. A u niej wszystko dobrze. Osiągnęła stabilność, o którą zawsze dla siebie i córki zabiegała. Przeszłość odeszła i życie toczy się dalej. Ale był jeden nierozwiązany problem, który ciążył na barkach młodej kobiety. I czuła, że kiedyś trzeba będzie w tej sprawie postawić kropkę. I oto pewnego dnia, dwanaście lat później, w jeden z jesiennych wieczorów, gdy wiatr za oknem rozwiewał opadłe liście, a Natasza sprzątała po gościach ze stołu, zadzwonił telefon. Dziś jej córka skończyła osiemnaście lat. Wygląda na to, że nikt o niej nie zapomniał i urządzili małe przyjęcie dla najbliższych. A wieczorem jubilatka poła świętować z przyjaciółmi, ona już jest dorosłą dziewczyną, trudno uwierzyć, że minęło tyle czasu. Natasza spojrzała na telefon. Numer był nieznany, nie chciała odbierać. Ale ciekawa była, kto to. Do jej zaskoczenia to był były mąż. Przez te dwanaście lat ani razu nie złożył córce życzeń. Nawet dziwne, że w ogóle pamiętał. A Natasza nawet nie wiedziała, co mu powiedzieć. Nie chciała mu robić żadnych pretensji. To był już zupełnie obcy człowiek, którym się nie przejmuje. No cóż, powiedział ironicznie Dima. Chcę cię ucieszyć. Nie będzie już alimentów. Postępuję zgodnie z prawem. Po osiemnastu latach nie jestem do tego zobowiązany. Były mąż prawie się śmiał. I to było właśnie tego, czego Natasza potrzebowała. Dla niej to był znak. Pora uwolnić się od ciężaru, który dręczył ją przez te wszystkie lata. Znowu zalała ją fala urazy i chęci zemsty. Gdy po raz pierwszy przyłapała go w łóżku z inną, miała zaledwie dwadzieścia trzy lata. Dopiero co się pobrali, wydawało się, że czeka ich szczęśliwe życie. Ale nie. Już piątego dnia po ślubie rzeczywistość oblała ją zimnym prysznicem. Natasza pamięta, jak stała w drzwiach ich sypialni, czując, jak drżą jej nogi. A mąż z tą dziewczyną nawet nie od razu zorientowali się, że ona tam stoi i patrzy. Było to tak zwyczajne.
Tak proste dla niego. Jakby nic strasznego się nie stało. Wtedy Natasza uciekła do łazienki, zamknęła się tam i ogarnęła ją histeria. Cicho płakała, zaciskając pięści. Nie chciała niczego niszczyć, chciała krzyczeć, ale dźwięk utknął jej w gardle. Potem znowu weszła do pokoju, próbując udawać, że wszystko jest pod kontrolą. Mąż nawet nie próbował się usprawiedliwiać, co dopiero mówić o skrusze. Po prostu wyszedł z tą dziewczyną, rzucając byle jak, zaraz wrócę, a ona jak głupia została czekać. Sama nie wie, dlaczego go wtedy nie wyrzuciła, nie złożyła pozwu o rozwód, nie wzięła sprawy w swoje ręce. Pewnie dlatego, że wciąż go kochała. Myślała, że będzie w stanie mu wybaczyć i zmienić. Albo raczej przekonać siebie, że wciąż mogą być rodziną. Dima później przyszedł z kwiatami, na krótko się zmienił. Mówił o błędzie, że już nigdy się to nie powtórzy i Natasza mu wybaczyła. Ale coś się w niej złamało. Wewnątrz tliła się nienawiść, której nie da się tak po prostu pozbyć. I w odwecie go zdradziła przelotnie z jakimś przypadkowym znajomym, po prostu by się zemścić. Myślała, że to ulży jej bólu, ale nie ulżyło. Przez długie lata ta tajemnica ją pożerała od środka, choć ani razu nie żałowała tego, co zrobiła. Przecież mąż i tak się nie zmienił. Teraz, gdy Dima nie musi już płacić alimentów, postanowiła, że nadszedł czas, by odkryć karty. Niech ta prawda będzie ostatnim gwoździem do trumny ich przeszłości. Wiesz, muszę ci się do czegoś przyznać, powiedziała była żona, biorąc się w garść. To nie twoja córka. Po drugiej stronie słuchawki zapadła cisza. Wygląda na to, że Dima przetrawiał te informacje. A Natasza kontynuowała opowieść. Przypomniała mu ten dzień, gdy przyłapała go w małżeńskim łóżku z jakąś dziewczyną. I wyznała, że właśnie za to do końca mu nie wybaczyła, ona go zdradziła i córka nie jest jego. Ty. Dima nie wiedział, co opowiedzieć. Świetnie. Znowu wygrałaś. Wystarczy? Zapytał głosem drżącym od złości. Ja niczego nie wygrałam, Dima, odpowiedziała spokojnie Natasza. Po prostu to puściłam, tak jak ciebie. To ostatni krok do mojej wolności. Wolność. Były mąż wybuchł krzykiem. A co ze mną? Co powinienem czuć? To nie moje problemy, prychnęła Natasza. To twoje życie i twoje decyzje, jak zawsze. Po kilku sekundach namysłu Dima przerwał rozmowę. A Natasza naprawdę nie obchodziły jego przeżycia. Poczuła ulgę, teraz może spokojnie oddychać. Czy powinna była próbować ratować ten związek? Czy powinna była wyciągać męża z objęć innych kobiet? Teraz, tak jak dwanaście lat temu, rozumiała.
Że postąpiła właściwie. Córka wyrosła na silną i niezależną osobę, a stała się taka nie dzięki, lecz wbrew temu, co wydarzyło się w jej życiu. Jaki przykład dałby jej ojciec? Że nie można ufać mężczyznom? Że trzeba się uniżać i znosić męża, który cię lekceważy? Nie, mama postąpiła właściwie. A Natasza, choć dla Dajmi jest suką, zrobiła wszystko, by córka nie cierpiała niedostatku. Dziękuję, że wysłuchaliście tej historii do końca. Proszę o wsparcie kanału kliknięciem w lubię to, to dla mnie bardzo ważne. Do następnego spotkania.